Synchronizuję. O, dobra, jestem w grze.
No, słychać cię. Nawet.
I zaraz kogoś zastrzelę, nie?
Nie, chcę mu skręcić kark. Dziwne, że mnie nie zauważył, ale...
Jeszcze ani razu nie widziałem, jak się kręci kar. Ała, to go zabolało.
No.
Zniszczyłeś jego uczucia, teraz ja ich sobie zabiję. Niech podejdą tam.
Czemu jest jeden tylko?
Dwóch jest, jeden idzie dopiero.
Ha, dobra. Wyprzedziliśmy fabułę. <laughs>
Oj, tylko troszeczkę. Czekaj, niech najdą dwóch na siebie, nie? To będzie po prostu clear shot.
No.
Chciałbym, żeby były dwie banie.
<laughs> Wow, to było ładne.
I były. I 5 na 25. On znowu zaczyna mi coś liczyć. 8, 9 klatek. O Jezus.
Dobra, Vellord. Tutaj gościu zapewne wyjdzie zaraz.
Słyszałem głowę.
Jeden hedzik.
Malutki taki tam.
Tradycyjnie.
Tam jest jeden w drzwiach, więc go zdejmę.
Okej. Ładnie.
Dostał prosto w buzię i trafienie w głowę. Dobra, idziemy dalej.
Tu nikogo nie będzie raczej.
Ty idziesz sobie tu do pierwszego okna, ja idę tam dalej.
No, spoko. Ale i tak coś słabo, jak ostatnio nagrywałem, miałem po 45, wiesz?
No ja też jestem trochę zdziwiony, że nawet przy bandikami on tak chodzi trochę. Dobra, to co? Zaczynamy.
Czekaj, ja sobie...
Robić mordorek mały. Tak jest, dwóch zwinęło. Trzeci.
Kurde, sobie... No patrz, nie mogę w ogóle trafić. A jest.
Ty mi tam ich zdejmij. Bo ktoś tu do mnie strzela, tak słyszę. Koleś sobie siedzi z karabinem, a Czarek tam nic.
Cichutko.
Karabin się zbugował.
Hedzik. Głupio, że taki słaby poziom wzięliśmy. Na kadecie.
No kadecie.
<laughs>
A później było, o Jezu, ile ich tu.
Oj, to staje. Ja.
A ja wcale.
Aha, bo tu jest snajper, okej.
Gdzie?
Już go nie ma.
O, ale kilkam.
Aha, tam z daleka.
Uła.
Ała.
Mój nos.
<laughs> Mój nos.
Musiałem go zawołać. I dalej, jeszcze jeden jest.
Ktoś nadal tu jest. Tam u góry.
Ale to ja...
Czekaj, idę ze snajpą tam ogarnę.
Ha, tu jest.
Gdzie był? Jest, był.
Już go nie ma.
No, ja myślę.
Gdzie jesteś? Gdzie jesteś?
Biegnę, biegnę, jestem za tobą.
A to chyba już nikogo nie powinno być, znaczy... A.
Wiesz co, tu chyba w budynku dopiero.
Mhm. Kurde, to co mnie wkurza?
Wow.
Dwa razy nacisnę, to zaraz się rzucamy.
No i dobrze, tak podobnie jak w Battlefieldzie 3.
Jeżeli życie porównania. A, no nie.
Po cichu, po cichu, po cichu.
Aha, dobra, spoko. Zdejmiesz go?
Tak. Tylko podejdźmy bliżej, bo on się będzie lampił w okno.
No i tak się lampi <laughs> na nas. No nie!
No przecież dostał prosto w głowę.
Właśnie widziałem.
Ty tam w tamtym oknie sobie...
O.
A ja tu się zajmę resztą. Tamtym panem.
Ktoś mnie widzi. Snajper to jest?
Wydawało ci się.
Nie.
Nie, to ja miałem clear shot.
Ale nie, ktoś mnie widział. Tak mnie to zdziwiło trochę.
Dobra, idę w to okno sobie środkowe. Otaguję ci jednego.
Okej.
Już masz.
A ty dwóch ściągniesz?
Teraz.
Dobra.
2 za 1.
Dobra, schodzimy.
Ała.
Wiem, co czułeś.
Teraz uważaj.
Dobra, zostanę w budynku i tu z budynku w sumie będę.
O, z góry mnie osłoniaj. Jest tam granaty. Tu jest dwóch. Jednego ci taguję.
Gdzie? Ja jestem w budynku. Aha, tutaj, dobra.
Czekaj, 3, 4.
Dobra, nieważne.
Chyba ich sam zabiję.
No, bardzo możliwe, bo tylko jednego zobaczę.
Weź dołącz do mnie.
Co?
Dołącz.
Aha, spoko.
Że za chwilę mi nie wyskoczyło, że... Fuj.
Ja wszystkie granaty żeś sobie wziął.
<laughs>
A już tam jest.
Teraz sobie jeszcze C4 całe wziął. Tu masz granaty.
Przydadzą się na potem.
No.
Jednego żeś mi zostawił. No nie, pociski do Springfielda 10.
<laughs> No to coś ci zostawiłem, powinieneś się cieszyć.
Jeszcze.
Zaprawdę powiadam ci, ciesz się.
Spoko.
To w tym budynku zdejmę ich, nie?
Więc co oni byli?
Trzech?
Tam gdzieś. Ostatnio.
No ja widzę trzech gości.
Aha, tobie chodzi... Dobra, ja sobie...
To zdejmij tego wtedy.
Aha, ty mnie otagowałeś, dobra.
No ja sobie w budynku zdejmę.
Gotowy jesteś?
No.
3, 4.
Jeszcze jeden. Zginął.
No. Teraz mnie osłaniaj.
Nie powinien nikt wybiec, ale ktoś mnie namierza.
Poczułem to.
Ale skąd?
I widzę zaprawdę widzę, widzę, widzę.
A, też widzę. A, dostał w tyłek.
Teraz dostał ode mnie.
<laughs> Coś mi...
Dobra, wracamy się tam, gdzie ja to otagowałem.
Mhm. Po cichu, nie?
No, po cichutku.
Tutaj chyba jakoś ta...
Był jeden.
A nie, mi chodzi o sztabkę. Tu jest.
No, sztabkę by się przydało zgarnąć.
Ale jak? Czekaj, tędy? Przeskoczyć jedynie można z góry. No ale tutaj ciulowo.
Tak tak trochę.
Dobra. Po cichu, po cichu.
Dobra, tu nikogo nie ma.
Hej, po cichu Thompsona.
<laughs> No nie, no Thompson raczej będzie słabym rozwiązaniem do wchodzenia po cichu. Tu jest jeden pan.
Wiem, wiem. Żeś poplamić.
Pożegnał się już ze swoim życiem.
Ten będzie mój. Nie.
Jeśli wejdziesz. <laughs>
Cicho. A, tu chyba nikogo nie będzie. Nie, tu będzie jeden gościu.
U góry. Słyszę go.
Coś tam gada.
Po niemiecku w dodatku.
O,
Ty, ktoś mnie namierza. Dobra.
snajper chyba. To ty strzelałeś w tą... Nie.
Tak, ja strzelam w butelkę.
Aha, myślałem, że ja, bo kuźwa już miałem strzelać w snajpera i...
<laughs> A zdjąłem jedno i drugie.
Nie, snajpera to ja wziąłem. A, co przeszukał.
Tak. Ty tam tylko przeszukujesz.
Co za? Zawsze 4 pociski.
Normalnie jakbyś grał w Borderlands 2, tylko przeszukujesz.
Gary mnie tego <laughs> nauczył. <laughs>
Nie skomentuję tej postaci.
Nie, źle idziemy.
<laughs> Sztabka leżała, się popatrzała się. Nie, dobrze idziemy.
Tu idziemy.
Spoko.
I oczekiwanie na gracza.
Cicho. No tu już się nie musisz skradać.
Pierwszy wchodzę. Pierwszy wchodzę.
A, kto to zakładał, co?
To gra lepiej. Dobrze.
No teraz, ej, teraz mi normalnie ten... Rolka w myszce działa, także... Mogę nawalać w czołg. <laughs>
Ha, ha, ha. Ha, ha, ha. Chyba tak samo jak w przygotowaniach.
Nie, teraz mam inną myszkę. Po prostu. Się cofnę.
Czy mi się wydaje, czy ty nadal do ładunku nie strzeliłeś?
Ja chciałem w to strzelić.
Nie, 8 FPS.
28. 30. <laughs> Na lajcie.
Wiesz co, na mobilnej, no to... Bierzesz lewą stronę, ja biorę prawą.
No spoko. Ty jeszcze tego trzeba załatwić. No patrz, gnoj.
Co masz?
No gnoju.
Masz Aha, tego.
Ja. Dobra. Nara. Ty nara.
Pomóż jednak, pomóż jednak. Bo koleś mi się tak chowa.
Czekaj, ja go nie widzę.
Greenie będzie, mały Greenie. Dobra, już się nie chowa.
Czołg jedzie. Teraz zniszczę czołg.
Tygrysek. Z twojej strony, więc masz dwa strzały na niego. Inaczej ja się włączę do rozrywki.
Jezu, normalnie jakby była maszyna parowa to.
Chodź.
<laughs>
No tygrys, mój drogi tygrys.
Czy to był...
Czy mi się zdaje, czy nadal czołg nie wybuchł?
No to... Jak nie wybuch, jak wybuch.
Wybuchł? A ja żadnego killcama nie miałem. Ty. Którą ty masz swoją stronę?
No dobra, nawalał we mnie.
Tu przebieg na środek.
Gdzie jesteś? No. Tam u ciebie jest jeden, biega ładnie.
Widzę, widzę, widzę. Tam przy workach, nie?
O, chyba.
Nie trafiłem go.
Widziałem.
Ha, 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 ha. Dobra, wystawiłem się na strzał, więc...
A nie powinieneś już od nikogo oberwać raczej.
Właśnie
A, tu jest.
Dobra, idziemy z Thompsonami. Nie będziemy tego po cichutku robić. Nie mam...
Czy?
Jest ktoś, jest ktoś.
Widzę, widzę. Jeden przeładowuje.
Poczułem, jak mnie mierzył.
Jednego zdjąłem, a drugiego właśnie. What the fuck? Gdzie? To ten? No mam wrażenie, że snajper.
W końcu uciekł. Jeszcze jeden, jeszcze jeden.
No właśnie mierzy we mnie, wiesz i... Aha.
A ja nie mówię o snajperze.
Zdjęty.
Dobra, idę do doktora.
Okej. Wziąłem tą scenę.
Zobaczymy, co nam ma do powiedzenia. O, strzelają, strzelają.
Skąd? Tutaj nie ma nikogo. A chyba wiem skąd już.
Otagowałem ci miejsce.
A, uciekł mi za ten. W drzwi... To ten z drzwi wybiegł?
Mhm.
No to już. Już wszyscy raczej.
Dobra, poszukuję zwłoki pana doktora Springfield.
Co ja zaliczyłem?
Nowy cel. Opuść obszar. Opuszczam obszar. No nie biegnij przede mną.
Bo co?
Strzeliłem do ciebie.
Yeah. No.
Teraz będzie miła pogadanka. Podsumowanie. Kto był lepszy?
No kto? Oczywiście, że ja.
Najwyżej punktowany strzał, no kto miał? No nie oszukujmy się. Kto strącił butelkę?
Kto wziął sztabkę? No ja wziąłem. Dobra, na tym zakończymy pierwszy odcinek.
Tak.